Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Kingdom Norse Lands. Idę zobaczyć, co tu się podziało dokładnie, chociaż... Czy my chcemy tu powycinać? Dobra, powycinamy. Tu jeszcze idzie... Nie wiem, czy to dobry pomysł, że ja tak totalnie bez pieniążków. Tutaj mamy portal, który jest już lekko uszkodzony. Dobra. No tak, bo mieliśmy szybko zbijać portale i lecieć na jaskinię, ale najpierw skoczyć po kota. Żeby skoczyć po kota, to musiałabym dobudować do końca jeszcze statek. To może pójdziemy sobie teraz zbudować statek, tylko pozbieram troszkę pieniążków. O, wy coś jeszcze tutaj macie. Tylko czy mnie stać na ten statek? Tutaj nikt nie ma kasy, tutaj nikt nie ma kasy. No ja niestety muszę zainwestować w jeszcze z dwóch zerków na noc, bo widzę, że dwóch się kręci, to jeszcze dwóch, to tak czterech, no żeby chociaż było. Dobra, skoczę najpierw na prawą stronę zobaczyć, czy ktoś tutaj ma pieniążki, chociaż wątpię, żeby oni mieli to inwestowanie. O, widzę, wielu chodzi takich, co nie mają co robić. Żebym ja nie zapomniała klejnotów, jak będę na tą wyspę. To na drugą, nie na trzecią. Cały czas mam wrażenie, że ten koty są na trzeciej. <laughs> A to druga jest. Wy macie łucznicy? Ty masz coś jakieś drobne, ty masz jakieś drobne, dobra. Ty nie masz. No tutaj sporo kasy będzie potrzebnej. Wiecie co? Dobra, jest problem. Jest problem, że wydałam to do złotówki, a teraz nie będę miała nawet złotówki, żeby wystawić ludzi na zewnątrz. Dajcie mi złotówkę. Złotówkę! Złotówkę! Kurczaczki. No kurde, dajcie złotówkę. Panowie, bez żartów. Dziękuję. No... Niewielkie te wasze zbiory. A panowie tutaj z młotkami. Dobra. Zrobimy tak, żeby mi za dużo kasy nie pokradli. Ciach, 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 ciach.
Zerki się rzuciły, dobra. I po zerkach. Kurde, ale zerki to zostały zjedzone totalnie. Na zewnątrz. O, ale mi kurde kasy zabrali. Na zewnątrz. Moja ekipa już się odnowiła? Ty. No, zerków jednak chyba było za mało. Okej. Dobrze jest. Ty masz jeszcze, widzę tutaj jakiś jeden. Tu się jeszcze jakiś jeden szwenda. Dobra. Nie stać mnie. Hehe. Czy pan, który ma pieniążki, mógłby wyjść z budynku? Czy najpierw skoczę na prawo, zobaczyć, czy tam mają? Wy nie macie raczej, nie? Nie, bo nie mieliście z czego zbierać. Dobra. A wy? Też widzę, nie macie. Ci się nudzą. O, może dziczka weźmiemy. Kasa będzie. Chociaż tyle w niego... Aha, tutaj jeszcze na klejnoty trzeba w niego zainwestować. Nie, nie, to ja pójdę po kota. <laughs> Po szybkiego kota. Macie tutaj coś, żeście upolowali? No tutaj jakiegoś chyba jelonka ci się udało upolować. Tutaj widzę też coś nastrzelał. A teraz na jakiś czas jakiś króliczek sobie wyskoczy, widzę. Czy tam, nie wiem, może to jakieś szczury. <laughs> No trzeba coś jeść zimą. Mogą być i szczury. Te drzewa to już możecie tu dociąć, zawsze to trochę kasy. Później przyjdzie lato, to będziecie mieli fajną polankę. Dobra. Zainwestowałam. A co to jest? Aha, to mur, żeby postawić. Dobra, bo się zastanawiałam, co to był za jedna monetka. Tutaj jest chyba dom dla tych bezdomnych. Dobra, trzeba zerków zrobić. Na lewą stronę, zanim przyjdzie noc. Nawet możliwe, że się trochę spóźniłam już. No, konik nie ma co chrupać. Szybko, szybko, szybko. Chodźcie, chłopaki. Zrobimy tak. No bo widzę, że Dwa zerki. Dwa zerki to niewiele. Jeszcze nikt nie ma kasy, no pięknie. Naprawdę? Nikt, nikt? Ja to tylko tak po... Aha. Nikt, nikt. To złotówka idzie tu. <clears throat> I złotówka idzie tu, ale... Oj, coś czuję, że kiepsko będzie. Dobra, może pójdę im pomóc. Wow, dobra, wracamy. Okej. Nie mam nawet złotówki, żeby kazać im jeszcze raz wyjść. Kurde. No nie pomogę wam. Niestety. Musicie sobie radzić sami. Funduszy zabrakło. <laughs> Jak tam sobie radzicie? Wspomogę was moją ekipą, jak tylko się odnowi. O właśnie. Bez zerków ciężko będzie tych dużych. No chyba, że... O właśnie, chyba, że wstanie dzień, po prostu sobie pójdą. No i elegancko. Dobra. Teraz ja potrzebuję kasy na odbudowę murów, tylko straciłam jednego rycerza. O nie. Masz kasę? Nie masz. Czemu on tak późno wychodzi? Przecież wstał już dzień. Panie, wychodź z tym workiem pieniędzy. Dziękuję. No. A ubywa skarbca? Nie, na razie to były na razie odsetki. No to skoro to były odsetki, to robimy tak. 4, 6 i idziemy odbudować mur. Proszę bardzo. Ej, co tutaj się podziało? Wracać mi do roboty. <laughs> Wracać do roboty. Aha. Żeś się narobił? Masz jeszcze. No to jeszcze jeden, bo widzę, że się kręci tych budowniczych tutaj milion. Dawaj kasę i idziemy budować statek. Drogie drewno w tym roku. Dziękuję.
No jeszcze tak połowa statku. <laughs> To myślę, że jeszcze stały worek. <laughs> Chociaż już takie duże kawałki. Jak tarcze zaczną lecieć, to znaczy, że już końcówka. Nie, tak jak myślałam, jeszcze jest cały worek. Kurde. O, pierwsza tarcza. Dobra, to już jest końcówka. Zdążę jeszcze zabrać od niego kasę, bo znowu nie zostawiłam sobie nic. Nie, wróć! <laughs> Kurde, jedna złotówka. Nie, no ja to przygotowuję się na te... Tak jak ostatnio tak dobrze nam szło, tak teraz znowu zaczynam popełniać głupie błędy. <laughs> A one mogą nas naprawdę srogo kosztować. No nic, może ktoś mi tutaj upolował jakiego króliczka jednego. O, ten będzie miał dobrze. Ja im tu pomogę trochę spalić tych. Tylko zrobię to w ten sposób, bo szkoda mi kasy. Jak tak w nich biegam. Dobra. Kurde, bo zerki się rzucają na trash i później nie ma zerków na... O właśnie, na te duże. A tu jakieś się jeszcze przedostały. <laughs> Jak przyleciał, te zerki w ogóle świetnie latają, jak one dostają, kurczę. Zrobimy tak. Ło, leci krabol. I po krabolku. No i zerki stały się normalne, nawet młotki pogubiły. Kurczaczki. Doładuję ich trochę. O, jeszcze moja ekipka może wyjść. Proszę bardzo, naprzód. <gasps> Ale że wysypał kasy z niego. Elegancko. Nie ma tu żadnych pieniążków? Ajajaj, ajajaj, ajaj. Wszystko mi pokradli. No to co? No właśnie tak jak mówiłam ostatnio, interes z zerkami co noc jest bardzo drogi, ale dzięki temu nie mamy problemów pod murami praktycznie. Dobra, jeszcze nie widzę, żeby się zniżał poziom pieniążków skarbców, więc jest ok.
W sumie to moglibyś... Aha, miałam iść dobudować statek. On mi zawsze daje chyba tylko tyle, żeby dopełnić worek. <clears throat> To jest fajne. No właśnie tak myślałam, że oni będą mieli jeszcze kilka grosiwów. Proszę, tu jeden. No i mamy to, dobra. Teraz ile kosztował... Ojej, ile kosztowały te koty? <laughs> Myślę, że 3 albo 4, więcej nie mogły, nie? Klejnotów kosztować. Dobra, niech ktoś to zbuduje. Ile tam tych zerków? 2 tylko mam? Proszę mi tu jeszcze. Więcej zerków. A ty jeszcze możesz dać mi kasę? To daj. W sumie nie będę musiała następnego dnia czekać na ciebie, aż wyleziesz. Bomba by się przydała, ale to dopiero później. O, chyba zacznę już schodzić ze skarbca kasa. Niech oni tu lecą wszyscy ci bezdomni. Pójdziemy im pomóc na lewą stronę. A co po lewej stronie nie ma młotkowych? Że nikt nie biegnie? Kurde. Czy tak daleko mają? Nie no są. No co, wy nie chcecie być zerkami, chłopaki? Chyba nie chcą. Obrazili się. O, leci jeden. Tego traszu się trochę pozbędziemy. Na tyle, ile się da. No, do przodu, chłopaki, do przodu, bo no właśnie. Wow, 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 bo tu trochę za dużo tych... O właśnie. Za dużo tych krabów tu się nagle porobiło. Nie niszczcie mi moich rycerzy. Fajny jest ten dźwięk, jak oni padają. Rycerz, ale dostał bęcki. O, jeszcze Blood Moon idzie.
Jech. Blood Moon. Dobra, na Blood Moonik trzeba się przygotować konkretnie, nie? O. A no tak, bo... Już po pieniądzach? Daj no jeszcze trochę. O, kolejny nam rycerz zginął. Kurczę. Drogi interes też, bo <laughs> te miecze są drogie. To nie była dla ciebie monetka, ale niech będzie. Daj jeszcze trochę. Już niedługo się zima kończy, to możemy sobie pozwolić. Ale będziemy mieli teraz ekipę. Dobra, nie wiem, ile ich tu zostało. No już widzę, że tak niechętnie już sypiesz tą kasą. <laughs> Tu oni nie, tu oni kasy nie mają, na prawo pewnie też nie mają. Dobra. Aha, statek mamy zdjąć z wody. Tylko no właśnie, koń mi się zmęczy. Zanim ja dobiegnę na prawo, dobra, to już będę musiała iść na lewo. Kurde, ten z tym koniem to też. I pyk. No, zerków dużo. Mogłabym polecieć naprzód. Kurde, no miecz bym zrobiła, bo oni pewnie nie mają mieczy wszyscy. No, ten na przykład nie ma miecza. Ten ma miecz, widzę. On taki nie do końca najedzony był. No ja bym poszła naprzód, żeby ich troszkę, kurczę, ten trash popalić. Chyba najważniejsze. Bo zerki mi trochę giną na tym traszu. Niby takie małe. Chodź, konik, nie będziemy... O kurde. Będziemy sobie powoli szli. Oho. Widzę, że im się spieszy za to.
<laughs> No to mnie będzie śmieszyć za każdym razem, chyba jak będę widzieć lecące te zerki z powrotem. I po zerkach, rozumiem, te. No ale dobrze. Zepchnęli ich przede wszystkim. A ty co? Widzę, że bawisz się w bohatera. Kurczę, oni tacy nienajedzeni jeszcze. <laughs> Ile budowniczych. Dobra, a wszystkie młotki przynajmniej chyba odzyskali. Mam nadzieję przynajmniej taką. O, gdzie moja korona? O nie! Nie, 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 nie. Bierz go, bierz go! Ej, chłopaki, tu, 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 tu. Nie! Jaki głupi sposób! Straciłam koronę, to po prostu nie mogę w to uwierzyć teraz. Co się dzieje? Mogę biec? Nie mogę. Jaki głupi sposób. <laughs> O nie! I zwykły kuń. I pierwsza wyspa. Niech no zerknę sobie. Pierwsza wyspa. Nic nie pobrane. O Bosiu. Nie no, jest pobrane. Mamy tak. Aha, ulepszenia do budowy są pobrane tylko. I czary. <laughs> Dobra. Wiecie, co teraz zrobimy? Bo jeżeli ja bym miała to znowu na nagraniach wszystko przechodzić jeszcze raz, no to to by było kolejne 20 odcinków. Więc zrobimy tak, że ja to pomiędzy nagraniami pozdobywam wszystko jeszcze raz. No bo to będzie kwestia tylko przebiegnięcia w jedną, drugą stronę i to pieniądze są, więc to będzie takie tylko po prostu czasochłonne. I jak dojdę z powrotem do piątej wyspy, nie będę nic kompletnie niszczyć. Jeżeli zacznę po prostu coś niszczyć, to wtedy zacznę już normalnie nagrywać odcinki. Może nawet zaczniemy od czwartej wyspy. Zobaczymy. No, będę szła po kolei, żeby jakoś to zrobię tak, żeby było ciekawie, żebyście nie musieli oglądać tego, wiecie, grindu i zdobywania tego jeszcze raz.
Ale widzę, że tutaj jest właśnie jaskinia, na przykład na pierwszej wyspie, więc zdobycie jaskini będziemy mogli sobie ją zdobyć razem, jak już może odzyskam tutaj wszystkie rzeczy, nie? No zobaczymy. Na razie to by było na tyle. Wiem, że ten odcinek jest taki krótszy, ale wtedy będę miała taki w następnym odcinku świeży start i będę wiedziała, co robić i jak. No kurczę, wiecie, to naprawdę miałam dużą nadzieję, że jednak uda nam się przetrwać i bez żadnej utraty korony zdobyć wszystkie wyspy. No ale cóż. No dobrze. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do następnego. Bye!